Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Zanzibari yetu, hakuna matata. Wageni karibuni, hakuna matata. Wote twawapenda, hakuna matata. Hakuna matata. Tufurahi sote, hakuna matata. Jambo, jambo, jambo bwana, habari gani?
Jest godzina dwudziesta pierwsza, już za kilka godzin, a konkretnie o drugiej trzydzieści wyjazd busem w kierunku Katowic, Wrocławia. Celem naszym jest Berlin. Z Berlina mamy wylot, ale to zobaczycie na nagraniu. Dlaczego busem? Ponieważ mamy okres pandemii, loty z Polski akurat w tym kierunku, czyli Zanzibar, nie są możliwe, musimy się tam dostać busem. Na szczęście wszyscy wsiadamy do busa, jedziemy razem, więc będzie przy okazji wesoło.
Adabu ya ng'ombe mkwaya, adabu ya ng'ombe mkwaya.
No i jesteśmy już w Doha. Teraz jakieś dwie godzinki czekamy na lot, także niedługo i prosto na Zanzibar. Możecie sobie w internecie sprawdzić loty, yy, może są bezpośrednio z Polski już teraz, jak oglądasz to nagranie. Natomiast ja musiałem lecieć z Berlina, więc cała podróż wydłużyła się o drogę z Rzeszowa do Berlina, ale już za chwilę na Zanzibar.
Adabu ya ng'ombe mkwaya, adabu ya ng'ombe mkwaya.
A tutaj mamy śniadanko, jajko, kiełbaska, pomidorek. Tu mamy jakiś deserek, o.
Budyń.
Pudding. Tutaj mamy owoce morza. <laughs> Dobra, kończę, idę jeść. No i trzeba wypełnić taką kartę, zapłacić na lotnisku pięćdziesiąt dolarów. Wypełniamy w samolocie, płacimy pięćdziesiąt dolarów na lotnisku.
Adabu ya ng'ombe mkwaya, adabu ya ng'ombe mkwaya, adabu ya ng'ombe mkwaya, adabu ya ng'ombe mkwaya. Ungemnyororo asitoke.
Podsumuję to Wam, bo to jest dość skomplikowane, a może być dla Was istotne. Robimy tak. Najpierw w samolocie wypełniamy jedną kartkę, oddajemy ją tutaj przy wejściu. Następnie oni oddają nam dwie kartki, znowu je wypełniamy. Idziemy z paszportem i z tymi wypełnionymi kartkami do pierwszej kontroli. W tej kontroli pobierają odciski palców i takie tam inne bajery, szmery, sprawdzają paszporty. Dają nam karteczkę i z tą karteczką dopiero idziemy i z paszportem do zielonego okienka. Tam opłacamy pięćdziesiąt dolarów, najlepiej żebyście mieli, bo jest najszybciej i najwygodniej.
I z tą karteczką, którą nam babka da, czyli takim paragonikiem, e, idziemy do trzeciego okienka i w tym trzecim okienku dopiero nam podbijają w paszporcie pieczątkę i wszystko jest ok, możemy, możemy już ruszać na wakacje. I po tych wszystkich e, historiach, jak już macie swoje walizki, e, idziemy tutaj do budki, gość krzyczy internet SIM i macie, i macie, sorry, coś mi przeszkodziło, i macie tutaj czytni, y, ceny. SIM card dwa i pół giga dziesięć dolarów, dwanaście giga dwadzieścia dolarów, e, dwadzieścia giga trzydzieści dolarów na, na tydzień, nie? Więc fajnie. A jeżeli chodzi o miesiąc, no to macie również tutaj fajna sprawa. Polecam wam od razu sobie kupić na lotnisku, żeby później nie było problemu. On wam to wszystko przekłada, zakłada. Ten gość tutaj w okienku, także warto to zrobić, żeby mieć już z głowy. A my, a my chyba ruszamy, chyba że sobie wymienię trochę gotówki, żeby móc wziąć na pamiątkę, ale to zobaczymy. Zobaczcie, macie kurs dolara. Za jeden dolar dostajecie dwa tysiące trzysta dziesięć. Tak to wygląda. A ja za chwilę dostanę moje pieniądze. Muszę podpisać tylko.
Aha, okej.
Nagramy coś?
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja tutaj mogę to nagrać?
A chcesz odebrać? Jeszcze zanim, jeszcze zanim zapomnę, to wam powiem, że tutaj jak wpisujecie powód podróży, dlaczego tutaj przyjechaliście, no to wiadomo, piszemy zwykle wakacje. Nie róbcie tego, że napiszecie biznes, bo wtedy tutaj kilka osób napisało biznes i zamiast zapłacić pięćdziesiąt dolarów, kazali im zapłacić dwieście pięćdziesiąt dolarów. Oczywiście oni to sobie zmienili, ale musieli wzywać jakichś kierowników zmiany, jakieś tam bajery, szmery, więc nie piszcie biznes generalnie, tylko holi-, wakacje, holiday. No bo wówczas zapłacicie tylko albo aż, no, no ale zapłacicie mniej w każdym razie pięćdziesiąt dolarów, a nie dwieście pięćdziesiąt. W kolejnym nagraniu pokażę wam, jak wygląda nasz apartament z widokiem na to coś pięknego, zjawiskowego. Ocean Indyjski. Zanzibar. Witajcie.
Adabu ya ng'ombe mkwaya, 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 adabu ya ng'ombe mkwaya.